Prawda? Wytłumaczyłem się.
Wytłumaczył się.
Natomiast tego psikusa żeśmy szykowali go odgórnie, nie wiem, czy wiesz.
Do mnie o 12 w nocy, w noc poprzedzającą. Tak jest, tak, to był telefon.
Zadzwonił.
To był telefon, przy którym staje się na baczność.
Najwyższy w TVN-ie.
Zadzwonił Mariusz Walter.
I głos. Bardzo ciebie potrzebuję.
Tak jest, i barytonem. Powiedział, musicie państwo wiedzieć, że prezes wydaje polecenia. Mówi to oczywiście aksamitnym głosem, ale tonem nieznoszącym sprzeciwu.
Wydaje polecenie.
I powiedział, słuchaj, jest taka sprawa.
O, słuchaj.
Wiesz, to jest drobna sprawa, to nie będzie na antenie, ale chodzi o to, żeby nie urazić pewnego bardzo ważnego człowieka. To jest szejk, no tam wszystkie informacje przekazane w teczce. Jutro o 14 będzie w stacji. Chodzi o to, żeby go ugościć, żeby go przyjąć na pamiątkę, podarować mu kasetę. <laughs>
Nasz shake w pięknym białym stroju, tak zwany milkshake w tym wypadku.
Tak jest.
Oklaski. Bardzo. Justyno, nie uprzedzamy faktów.
Państwu powiedzieć, że rozmowy zależy, czy on zainwestuje pieniądze w Legię.
Czyli, proszę Państwa, Justyna dźwigała na barkach Legii Warszawa, można tak powiedzieć.
Na boisku nerwową.
Rozluźnimy się przy jogurcie.
Startuj na wybrzeże, bo będzie się działo. Od rana emocje w plażowej piłce nożnej. Do nocy zabawa na beach party. Ruszył Lech Beach Soccer 2005. W ten weekendu jest
Idealna do bólu. A nie szarego, jak mówi Ewa. Powinnaś było nie bardziej dbać. Używałam zwykłego proszku i co? Mam ścierkę.
Nowa Woolite Perła z unikalną formułą ProCare w przeciwieństwie do proszków chroni czarny kolor i dba o włókna, tak jak podczas prania ręcznego.
Byłaś na zakupach? <laughs> Cała Ewa. Nie domyśli się.
Woolite Perła dba o ubrania, które kochasz.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
Tym razem ja jestem Sprite, ty jesteś pragnienie.
Okej.
Poznaj swoje imię, skąd pochodzi, jakie cechy są mu przypisywane. Wyślij SMS pod numer 7326. W treści podaj swoje imię. Dostaniesz dwie wiadomości i będziesz wiedział wszystko.
Jak dziecko. Kto ci napowiadał, że zabiorą ci nogę? Zrozum. Niższe ceny wcale nie oznaczają gorszej jakości.
Setki nowych, niższych cen w IKEA. Na zawsze. Nie wszyscy zdążyli się przyzwyczaić.
W każdą sobotę w paśmie Viva Polska nowy program Badani Surreality Show. Jeśli masz ochotę na jeszcze większą antynudę, weź udział w naszym konkursie. Odpowiedz na pytanie. Dziesiąta muza to A. Hip-hop, B. Telewizja, C. Muzyka poważna. SMS o treści A, B lub C wyślij pod numer 7226, a będziesz miał szansę zgarnąć starter Heja wraz z telefonem Heja Nokia.
Do nagród w konkursie SMS-owym łapę przykłada Heja.
Dobrze. Justyno, nie będę przedłużał tego.
Nie przedłużaj.
Oczekiwania na ten cudowny film, na ciebie w wersji rozmówki polsko-arabskiej Justyna Pochanke i nasz wspaniały szejk Bajit Milkshake. Zobaczmy zatem ten film, a potem sobie porozmawiamy. Dobrze? Proszę bardzo.
Nerwowy tłumacz. Justyna Pochanke została poproszona przez prezesa ITI Mariusza Waltera o przeprowadzenie wywiadu z bardzo ważnym szejkiem Bahrajnu. Szejk był poważnie zainteresowany kupnem warszawskiej Legii. Dziennikarka TVN24 podeszła do sprawy bardzo poważnie. Tłumacz szejka niestety trochę mniej.
Justyna Pochanke, witam. Gościem telewizji TVN. Zupełnie niezwykłym gościem jest dziś szejk Ahmed Mohamed Fatah. Witam serdecznie.
أهلا وسهلا.
Który w Polsce jest, jak wiem, nie po raz pierwszy, prawda?
Tak, zgadza się.
والله بالبداية قلها أنه نرحب بها أجمل ترحيب، ما شاء الله مرة جميلة وآنسة سيدة جميلة، يعني نرحب بها ما شاء الله، الصلاة على محمد.
Jego ekscelencja mówi, że na początku
نشكرها على هالبرنامج.
muszę podziękować pani o jego przyjęcie tutaj i mówi, że pani jest bardzo piękna kobieta.
Bardzo dziękuję Jego Ekscelencji,
شكرا جزيلا.
تتشكرك جدا.
choć przyznam, że do takich komplementów przed kamerą nie jestem przyzwyczajona. Ale zawsze są miłe. Dziękuję pięknie.
Ja bardzo przepraszam, ale nie mogę inaczej wytłumaczyć. Ja muszę dokładnie wytłumaczyć, co on powiedział.
Proszę tłumaczyć dokładnie słowo w słowo. Na to liczę.
على كل إن شاء الله خير.
Myślę, że dla warszawiaków, ale nie tylko. Dla warszawiaków szczególnie to może być ważna wizyta i dobra wiadomość, bo wiem, że Jego Ekscelencja interesuje się klubem, któremu kibicuje wielu warszawiaków, klubem sportowym Legia. Czy dlatego, że interesuje się piłką nożną, a może sam gra?
حضرتك بتسألك إنه زيارتك لبولندا بتتعلق بال sport.
مربحة. وبعدين أنا كنت ألعب رياضة أيام زمان يعني.
Dokładnie, wie pani, to chyba pytanie. Po prostu ja źle tłumaczyłem, bo szejch, jego ekscelencja powiedział mi o jakieś jego dzieciństwa, coś takiego. Proszę powtórzyć pytanie.
Czemu chce kupić klub sportowy Legia?
Proszę bardzo, to jest na początku, proszę nie używać słowa kupić albo pieniądze w pytanie pani do jego ekscelencja. Proszę, bardzo proszę nazywać inaczej pytanie.
Zainteresowanie piłką nożną, sportem.
مرة تانية بتسألك منين أنت يعني اهتميت بالرياضة؟
لا أنا بس حقيقة نقول لها أنه يعني اهتمامي بالرياضة موجود من أنا صغير، ألعب رياضة بس.
Aha. Jego ekscelencja mówi, że on bardzo lubi sport i chce zająć jakieś liga tutaj albo klub sportowy.
Ale wiem, że szczególnie interesują go również konie. To jest jedna z miłości Jego Ekscelencji i wiem, że po konie przyjeżdża także do Polski.
وبعد
Ostatnio kupiony to koń czy klacz w Polsce?
نوع الكونشي اللي اشتروها ببولندا. Ja wie pani co, ja nie mogę.
No, u koni.
Aha. يعني كيف بدي اقول لك هاي يعني to
Chyba co możemy zostawić to pytanie tak naprawdę. Myślałam, że jeżeli klacz, to można ją nazwać Legia.
nie, no. Aha.
Jeżeli oczywiście Legia Jego Ekscelencji spodoba się na tyle.
Nie.
Ja wiem, że Jego Ekscelencja zajmuje się też działalnością charytatywną. Dlaczego szejk
يا الله يا الله.
oddaje część swojego bogactwa w ten właśnie sposób?
Wie pan co, jeszcze muszę tego dokładnie zobaczyć w słowniku, przepraszam bardzo.
Pan będzie szukał w tej chwili, a ja tymczasem...
Nie, chwilę, przepraszam, minutę, minutę. Już, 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 już. Tak, już wiem. حضرتها بتسألك إنه ليش أنت بتهتم شو اسمه النشاط الإنساني بأي دولة بتروح عليها.
يعني حتى تكون هذا البلد.
Jego ekscelencja mówi, że dom dziecka, coś takiego.
Następne pytanie to sport, do którego ja powiem szczerze bardzo chętnie.
Przepraszam bardzo.
I nie szkodzi, telewizja ma takie możliwości techniczne, że wszystko da się wyciąć. A gdyby jego ekscelencja zainwestował w polski klub Legia, czy tak naprawdę starałby się wtedy...
Oprócz klub Legia? Oprócz klub Legia, gdzie ma...
Nie, gdyby zainwestował właśnie w Legię, czy by się zmienić zawodników?
بتسألك إنه إذا أنت يعني بلشت تسوي بالليغا، شو بتحاول تغير فيها شيء، بتحاول إنك تعمل يعني.
<laughs> Proszę mi wybaczyć i jego ekscelencję, proszę o wybaczenie, ale to jest bardzo serdeczny śmiech tak naprawdę. <laughs>
ايش بيها هذا؟
ما أعرف ليش، co się stało?
ايش بيها تضحك علينا ليش؟ احنا شنو وين جاي؟
Jest pan dość nietypowym tłumaczem.
احنا وين جايين احنا؟ ايش بيها؟
Nie bardzo, przepraszam. Ja może, przepraszam, może źle się czuję.
Właśnie tak mi się wydaje.
Przepraszam, mogę, ja poproszę go, jak on pozwoli mi, ja wyjdę do toalety na chwilę. ممكن أطلع.
Jego ekscelencja żałuje, nie mówi po angielsku.
اطلع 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 يلا يلا.
Nie, nie mówię po angielsku. Tylko pani niech zajmuje go na chwilę, dobrze? Niech pani zostaje z nim.
A w jaki sposób mam się nim zająć, skoro nie mówi po angielsku?
Bardzo proszę. To po prostu zostać z nim na chwilę. Zaraz wracam.
Z przyjemnością.
Przepraszam.
Ale idzie pan z mikrofonem, uprzedzam.
هلا والله، هلا والله، هلا مرحبا.
Gdzie toaleta?
مية هلا. قول لي عربي عربي عربي.
Przepraszam na moment. Halo, słyszycie mnie?
Tak.
Ile myśmy tego nagrali?
Około 25 minut.
To ja myślę, że możemy już kończyć, bo ten tłumacz za chwilę zasłabnie albo zwymiotuje.
السيارة السيارة، مفتاح السيارة. جيب مفتاح السيارة. سيارة المفتاح. جاكور جاكور. ايه ايه، روح روح. هذه هدية طيبة مني إلك يا مرة. قل الله يخليك، قلها هذه هدية الجاكور، هذه الجاكور للمرة.
Jego ekscelencja mówi, że to jest prezent dla pani.
Te kluczyki?
هاي السيارة الجاكور اللي برا.
Nie, to jest najnowszy Jaguar.
W Jaguara w życiu nie uwierzę.
Bardzo proszę, proszę przyjąć prezent od Jego Ekscelencja. Błagam pani, że przyjąć ten prezent. Ja nie
Ja nie chcę tracić mojej pracy, naprawdę.
أزعل. أزعل والله أزعل.
<laughs> Ale pan jest świetnym tłumaczem. Ja pana zatrudnię u nas.
Nie, ale nie, naprawdę, pani musi tylko przyjąć, bo nie tam musi przyjąć od niego ten prezent.
أزعل. والله سايق لأن حتى لا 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 لا، السيارة تاخذها وهسه أشيب لها بنزين، أخاف تحتاج بنزين، ما عندها بنزين.
Ale أجيب لك الشوفير. Jego ekscelencja mówi, ile potrzebuje pani paliwa na
أجيب لها. إلى تقد بنزين أجيب لها.
A, to rozumiem, że z benzyną akurat jego ekscelencja nie ma najmniejszych kłopotów.
هلو هلو هلو، هذه المرة.
Bardzo przepraszam.
اي والله، قلها ايش قد تريد؟ 20.
Zamawia 30 tonów paliwa. Jutro będą specjalnym samolotem transportowane.
إي. وارشو الوارشو وارشو. اي شكرا حبيبي.
I teraz jego ekscelencja prosi o zdjęcie z panią dla jego
والله يا ريت لو تقول لها انه ناخذ صوره وياها تذكارية.
Ale z przyjemnością, naprawdę.
prywatnej telewizji.
اي والله.
Wydaje mi się nawet, że bez tłumacza dogadalibyśmy się łatwiej z jego ekscelencją. Ale miło mi było pana poznać.
Justyna Pochanke. Justyna Pochanke w dreszczowcu dziennikarskim i Bajit. Bajit, oklaski dla Bajita. Był wspaniały. Jak to by było, czy Justyna sobie poradziła w twoim języku?
Idealnie.
Jak?
عظيم.
Albi...
Pięknie.
Nie no, krótkie zdanie. Albi... Bardzo dobrze. Czyli Justyna sobie poradziła.
Ja powiem ci jeszcze jedno, Szymon, i państwu również w studiu.
Tak?
To <laughs>
Śmiej się, śmiej się, dziewczyno, teraz można, tak.
Ja znam... Nie, wyśmiałam się rzeczywiście bardzo szczerze i za wszystkie czasy, widząc to w tej chwili. I śmiałam się zresztą szczerze również tam, bo ja muszę państwu powiedzieć, że ja się zaczęłam orientować, że coś jest nie tak, nie wiedząc kompletnie co, w momencie, kiedy tłumacz wytargał ten wielki słownik na... I myślę sobie, nie, ale ja dostałam wiadomość, że to jest przyjaciel rodziny z Bahrajnu szejka i nikt inny nie może go tłumaczyć, że nie wolno mi się zwracać bezpośrednio do szejka.
Że to jest najbliższa obstawa szejka, człowiek zaufania.
Tak, że to jest jego, że to jest no, przyjaciel rodziny w świecie arabskim, to w ogóle jest...
Nie zna polskiego, ale tłumaczy.
Myślę sobie, z tym słownikiem koń, klacz, klacz, koń, jeszcze wraca co chwilę ty usmakany.
Jezu, rzeczy. Ale nie bałaś się, Justynko, tego będzie. Aha.
Znaczy, ja mam rozmawiać o kupnie Legii. Wolno mi kupić pieniądze, bo to ich obraża.
Nie, ale to można było jakoś, no jesteś przecież dziennikarką, no umówmy się, prawda?
No nie, no to ja obchodziłam to przecież tak, a jeszcze on to obchodził po swojemu, tłumacząc tak naprawdę.
Ale posłuchaj, jakby się nazywała, zaraz, jakby się nazywała ta klacz, klacz Legii? Nie wiem, bo już jak po prostu...
No nie, no po prostu Legia. Tak sobie wymyśliłam, że jak on kupuje konia, klacz kupi w Janowie Podlaskim, ja go zapytam, czy kupił klacz i nazwie ją Legia. A tu żeśmy o tą klacz się przewalili.
A tu się wszystko sypie, nie można tego słowa, nie można tego, nie można tamtego.
A ja powiem państwu jeszcze jedną rzecz i to było podwójne zaskoczenie. Raz, że dowiedziałam się, że to był wszystko żart, a drugie zaskoczenie to było wtedy, kiedy Bajit zdjął Arafatkę i okazało się, proszę, że był wielokrotnie moim gościem w czasie wojny.
A że?
Prowadziłam program bardzo poważny, ponieważ jest przewodniczącym Stowarzyszenia Irakijczyków.
Dla Badzita. Ale Justyno, oto jest, proszę Państwa, może tutaj pokażę, proszę spojrzeć, ta prasówka. Ja to sobie jest o tym wszystkim, że Badzit jest zainteresowany Legią i tak dalej, i tak dalej.
Nie, Szymon po arabsku mówi tylko te dwa zdania, które powiedział na początku programu.
Nie, nie, nie.
Tak, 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 aha. <laughs> A nie, a nie, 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 to bardziej harcząco się mówi.
Justyna, przepraszam bardzo. Ale umówmy się, wiesz, ona ma czas, naprawdę świetnie mówię po arabsku, już się przyzwyczaiłem. Słuchaj, natomiast chciałem powiedzieć taką rzecz, że jak oglądałem wiesz, TVN24, to raczej umówmy się, uśmiechasz, prawda? No ale powiedzmy, prawda, ponieważ nie masz powodów specjalnie, bo tam za tobą jakieś, prawda, straszne uśmiech lata.
Ale rzadko mam powody, powiem szczerze.
Taki uśmiech nagle. I te brwi pięknie poszły do góry, naprawdę, to było super. To, że no,
Nic.
mówię, nie robi to na tobie żadnego wrażenia. I jeszcze wydziwiasz na temat koloru.
Tak, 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 bo, ale nie, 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 to ja teraz...
Moi drodzy, no umówmy się, luksusowa kobieta.
<laughs> Luksusowa, nie. Powiem tak, rzeczywiście Jaguar nie był nigdy moim marzeniem, jest za duży, trudno się parkuje w Warszawie Jaguarem, nie.
Beznadziejny, tak?
Chyba że rzeczywiście Bajit dorzuciłby te 30 ton benzyny.
Nie, bardziej, gdybyś dorzucił malucha, to w Warszawie się świetnie maluchem parkuje. Stać w ogrodzie przed domem wygląda dobrze.
Nie, ja już wiedziałam w samym finale tej rozmowy, że to musi być jakiś nićmi, ale mocno zszyty żart. Mogę sobie Kluczyki szejka, na którym tak zależy mojemu prezesowi, zapytać, czy to jest czarny, czy zielony, bo ja chcę czarnego. Jak już mam dostać Jaguara, to ja chcę czarnego.
To teraz uwaga, moja szanowna widowni i wszyscy telewidzowie, którzy oglądają program Mamy Cię, teraz właśnie w tym momencie z Justyną Pochankę. My tutaj oto mamy taki budżet naszego programu, że prowadzący program Mamy Cię, Szymon Majewski, podarowuje Justynie Pochankę kluczyki typu Jale do Jaguara.
Do każdego w dodatku.
Uwaga, proszę bardzo, bardzo ważny moment w tym programie. Są to kluczyki do klatki, w której mieszka Jaguar w zoo w Warszawie. Ta sprawa bardzo ważna. Od tego momentu musisz z nim wychodzić na spacer. Nie zaczynaj. Raz dziennie.
To teraz poważnie, jak tam przyjdę, to będę wiedziała, który jest mój.
Słuchaj, to znaczy tak, będziesz wiedziała, który jest twój, on po prostu rzuci ci się na szyję.
Żebym nie otworzyła cudzej klatki.
I wtedy rozpoznasz, że to jest twój. A, jeszcze, moment, Justyna. Proszę Państwa, proszę bardzo, to jest koszulka. Komu szejk wiezie paliwo do Jaguara? Justynie, to już co, jest koszulka twoja. Proszę bardzo. Oklaski dla Justyny. Justyno, cześć. Teraz mają oglądać powitania Badzia Sulejmana, naszą Justyną Pochankę TVN24. Proszę Państwa, do tej pory ten aktor z reguły mnożył ofiary, tym razem sam stał się ofiarą. Jego małżonka pomogła nam zorganizować bezkrwawy. Uwaga, naszą ofiarą jest Bogusław Linda, a naszym ofiarodawcą jest Lidia Zapraszamy serdecznie. Proszę. Moment, moment.